Że zwrócisz.
Te lo juro, te lo juro.
Przysięgam.
¿Te puedo pedir otro favor?
Mogę prosić o coś jeszcze?
¿Te puedes conseguir que hable con Pedro ahora mismo?
Załatwisz mi widzenie z Pedrem?
Sí. Y me voy a encargar de que ese no vuelva a trabajo.
Postaram się, żeby ta oszustka nigdzie nie znalazła pracy.
Perfecto, Pri.
Świetnie.
Nunca me imaginé que
Nie przypuszczałam, że masz taką sensacyjną wiadomość. Kto by podejrzewał, że to aferzystka?
No sé. No sé con qué intenciones se coló
Nie wiem, w jakim celu wkradła się do firmy, ale dowiem się.
Pero voy a averiguar. ¿Sabes? Podría ser una saboteadora de la...
To może być sabotaż konkurencji.
Cualquiera que sea el plan que tenía. Todo le...
Ale się nie powiódł.
La cara que puso cuando le comenzó a picar el cuerpo a los modelos por el maquillaje.
Gdybyś widziała jej minę, kiedy modelki zaczęła swędzieć skóra.
Te dije que tenía todo controlado.
Mówiłam, że wszystko mam pod kontrolą.
Te tienes que confiar.
Musisz mi ufać.
Entonces, ¿qué? ¿Brindamos?
Wzniesiemy toast?
La verdad, yo todavía no tengo.
Za wcześnie na świętowanie zwycięstwa.
Marcos aprovechó desesperado a buscar.
Marcos rozpaczliwie jej szuka. Chce wszystko wyjaśnić.
Dice que aclarar lo que pasó. Imagínate. No podrá.
Nie znajdzie jej.
En los documentos de esa mujer no hay ni un teléfono, ni una dirección.
W dokumentach nie ma numeru telefonu, ani adresu.
¿Ya lo sabiste?
Wypijmy.
Así que celebremos. Vamos a brindar. Porque esa mujer, Maritza Ferrero, como sea que se llame, ya.
Maritza Ferrer, czy jak tam się nazywa, przeszła do historii. Marcos jest twój.
Totalmente tuyo. ¡Salud!
Na zdrowie.
¿De veras nunca había bailado
Nigdy tego nie tańczyłeś?
Nunca.
Nie.
Uy, pero ¿con quién te juntas?
Z kim ty się zadajesz?
Pues,
Z Marcosem. Spójrz na niego.
míralo nada más.
Y porque es un hombre.
To ponurak?
No, ¿eh?
Nie.
Le gusta muchísimo el reventón, pero, pero como no encontró la amiga que vino a buscar.
Ale lubi wyzwania, a nie znalazł tej, której szukał.
Oye, ¿tú no conoces a María?
Znasz może Maricę, koleżankę Luzmili?
La única amiga de Luzmila que yo conozco se llama Juliana.
Jedyna jej koleżanka ma na imię Juliana.
Y es una feíta que anda por ahí dándoselas de redentora.
Brzydula, która udaje zbawczynię.
No la soporto.
Nie cierpię hipokryzji.
No soporto a la gente hipócrita.
Wypuśćcie mnie stąd. Sierżancie, pan nie wie, do czego jestem zdolny. Pożałujecie. Juliano, wyciągnij mnie stąd.
Claro que te vamos a ayudar, pero con tres condiciones.
Pomożemy ci, ale pod trzema warunkami.
¿Tres condiciones?
Trzema?
Qué susto que me diste, papá.
Bardzo się bałem.
Creí que te iban a dejar encerrado para siempre.
Myślałem, że zamkną cię na zawsze.
No, mijo, tranquilo.
Nie, synku.
Aquí son unos brutos, se equivocaron de persona.
Ci brutale się pomylili.
Sí, brutísimos.
Tak, są okropni.
Pero tu papá tiene que decirte algo, ¿cierto, Pedro?
Ale tatuś chce ci coś powiedzieć, prawda?
Ah, sí, uh, después de mucho pensarlo, quiero mudarme contigo y con tu mamá, mijo.
Tak, chciałbym zamieszkać z tobą i mamą.
¿Estás hablando en serio, Pedro?
Mówisz poważnie, Pedro?
Muy en serio, te dije que iba a cambiar.
Powiedziałem, że się zmienię i zrobię to.
Ah, Nino. Gracias por prestarme el dinero.
Dziękuję za pożyczkę, Nino.
Juro que voy a chambear duro y te lo voy a pagar.
Przyrzekam, że będę ciężko pracował i wszystko zwrócę.
Mira, además, eh, eh, encontré una cartera de un alumno de Tapia.
Aha, znalazłem portfel ucznia pana Tapi i oddam go.
Se la voy a regresar.
Esto es un milagro, pero de verdad es un milagro.
To naprawdę cud.
Señores, qué pena con ustedes, pero ya es hora de...
Przykro mi, panowie, ale już zamykam.
Hasta luego. Yo creo que...
Myślę, że Luzmila nadal rozwiązuje bardzo delikatny problem.
Ajá.
Jeśli pan pozwoli, mógłbym jej pomóc. Zatroszczyła się o mnie, kiedy tu byliśmy.
Ella no necesita su ayuda, joven.
Nie potrzebuję pańskiej pomocy, ale dziękuję. Nie ma za co. Rano wrócę, ponieważ muszę z nią porozmawiać o czymś ważnym.
Claro, claro. Adiós.
Jasne. Do widzenia. Chodźmy, Charlie.
Hasta luego.
Dziękuję.
Preciosa, y entonces, ¿qué?
No i co, ślicznotko?
¿La vamos a ir a otro lado o qué?
Pojedziemy gdzieś?
¿Y a dónde me vas a llevar?
A gdzie? Gdzie chcesz, moja królowo.
¿Y qué, Marcos? ¿Y aquí la a otro lado?
Marcos, wpadniemy gdzieś? Nie mam nastroju. Jestem zmęczony, ale wy jedźcie.
Bueno, entonces pasamos y
Odwieziemy cię, a Ginger i ja pójdziemy się zabawić.
nos vamos a ir de...
Świetnie.
¿Este es tu carro?
To twój samochód? Przedstawiam ci moją bryczkę. Niezły, co? Ładniejszy od samochodu Marcosa.
¿Marcos?
Marcos?
¿Qué hace aquí?
Co on tu robi?